Startujemy. Siemanko ludzie, tu Nightking. I pracuję ciągle nad polityką mojego kanału. Niestety mi strasznie klatkuje komputer. Nie wiem czemu. Kurde, przecież inni nie mają z tym problemu. Dobra, mniejsza. I właśnie dlatego postanowiłem nagrać. Myślałem, że będę więcej nagrywał tego, w co gram. Dlatego wrzucę wam. Będę pewnie wrzucał teraz losowe klipy z gier, w które gram. O ile nie będzie mi tak ścinało to wszystko. Bo naprawdę strasznie mi ścina. Kurde, nie. Okej, dobra. Pewnie będę ucinał niektóre sceny, tylko no, będzie po prostu wolna gra, nic ciekawego. Po prostu sobie gram. Pewnie może będzie później coś innego. Bardzo lubię snajpera jako karabin taki szturmowy. Znaczy szturmować snajperą. Tylko to jest akurat deathmatch, więc to nie jest chyba najlepszy pomysł grać tym. No ale zobaczymy. Celowniczek tutaj jest bardzo fajny. Ten z laserkiem. Wiem, że wolno wrzucam, ale nie miałem jakoś w ogóle ambicji robienia czegokolwiek. Wow, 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 wow. Haha. Haha, haha, haha. Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Widzicie? Mimo takich kratek da się grać. Ech. Wcześniej na początku miałem straszny problem, dlatego mam taki kiepski wynik. Dobra, ciśniemy szturmowcem. No co tam. Możecie widzieć ewentualnie przeskoki, bo jeszcze będę się zastanawiał, jak to obrobić, czy będę ucinał, czy wrzucę całe. Ups. Aha, gin, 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 gin. Heal, heal, heal. No i pięknie. Może czasem będę z kolegami grał albo coś. Zobaczy się. O ile... Naprawdę. Strasznie mi ścina. Deathmatch. Dawno nie grałem w Deathmatcha ani w ogóle w Battlefielda. Więc postanowiłem właśnie dlatego między innymi nagrać go. Wow. Nie no, 10 klatek. 10 FPS-ów. No pewnie nie będzie takie strasznie ciekawe. Heal, heal. A! Przeżyję, przeżyję, przeżyję. I padnę. Padnę. Pistolet. Tutaj po nóżkach, po nóżkach. Przypomina mi to trochę ten Dead Space. Tam po nóżkach walimy. Wow, wow. Ale lagi. Nie lagi, tylko kratki. Ale co ja będę się nad tym użalał. Idziemy dalej prosić z bara, nie tak jak w Call of Duty.
No i w sumie... Ej, nie najgorzej idzie. Albo po prostu wszyscy zaczęli tak beznadziejnie grać. A, chyba to. Tu trzeba mieć po prostu duży refleks. I to wystarczy. Skąd oni w ogóle strzelają? Bez... O! Wow. Poczekajcie. Nie no, na dysku mam wciąż 200, no 150 giga wolnego. Wow. Tu będzie ostra akcja, tylko najpierw trzeba ogarnąć klatki. Wali mi po gałach. A tam, dobrze jest. Jeszcze jakiś chwytak przedni. Zaraz sobie podmienimy. Ej! Co to było? <laughs> No dobra, sorry. A, heal. Ja nie chcę heala. I tak nie miałem czasu. Myślałem, że po tym jak już jest ten taki... Gdzie to jest? A, szyna. Okej. Chwyt przedni. Myślałem, że jak już jest ten niebieski, no właśnie taka ramka, to że już nie da się healować. Zawsze mi się tak wydawało. Ale może to przez lagi, które mam przez nagrywanie. Muszę coś naprawdę z tym ogarnąć. Dobra. Tu otwieramy. O, od tyłu. Tak, pewnie się nikt nie spodziewa, że tak głupio przejdziemy przez sam front. Wow, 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 wow. Okej. <laughs> No tak. Taki głupi manewr zawsze musi być zakończony głupią akcją. I kill. Popatrz, ogarnę jeszcze statystyki. Ej, nieźle. Szczególnie, że na samym początku, jak miałem tych klatek z 5, kiedy ogarniałem, zginąłem 3 razy i spawnowałem się tuż pod wrogiem, to naprawdę przyzwoicie. 16 na 8. No, teraz już na 9. Bo kupony się nie naliczają dopiero od... O, adwersarz. Tego jeszcze nie miałem. W sumie nie grałem za dużo w Battlefielda. Chyba tam miałem 30 godzin albo 25. Coś koło tego. Ło, <laughs> co to był za ostrzał? Nie, nie tu, nie tu, tu. Ach. Może sobie jakimś UMP pogramy. W sumie mało w tym grałem. Wyposażymy z naszego snajpera, ale mi teraz laguje.
Dobra, nie będę was już zanudzał tym, że mnie laguje, czy gadaniem o tym. Celownik mechaniczny. Okej. Dobra. Niech tak będzie. Chyba nie jestem w żadnej drużynie. A nie. To nie wiem, czemu nie mogę się odradzać. A, może na deathmatchu. Jak widzicie, nie jest zbyt ciekawe, ale po prostu gram. Jeżeli wam się to podoba, to oglądajcie. Subskrybujcie. Pam, pa, pam, pa, pam. Jakie uwielbiam. Pamiętam, moja pierwsza misja właśnie była w tych kontenerach i... Nie, to chyba była moja druga gra. I po prostu tak się czułem tu jak w moim żywiole. Uwielbiam szybką reakcję. Oj, kratki nawet mam 35 klatek. Ale nie ma graczy żadnych. Co się dzieje? W sumie... Uuu, zawiecha. Uciekać, uciekać, uciekać. Tu będą, tu będą. Nie ma tu, to zaraz wyjdzie. Nie? Dlaczego ich nie ma jeszcze? Wiem, ostrzał na pałę. Po prostu, jak się rozstawicie z... O, klatki, trudno. Strzelam. Mnie wywali zaraz. Co to jest? <laughs> Błagam was. No, proszę was. Przecież to i tak klatkuje. No, <laughs> jeszcze zaraz kogoś zabiję, zobaczcie. Zabiję jeszcze z kogoś z tym. A nie, to nasi. Okej? Sorry. Sorry, ziomy. Lubię bardzo tutaj snajpera. Pam, pa, pam. Para, pa, pam, pa, pam. Para, pam, pa, pam. Pa, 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 pa. Oj. Pam, pa, pam. Przypomniał mi się teraz ta seria w Call of Duty 2, że jak giniesz, jak się ginie, to jeszcze można... Wow, wow. <laughs> Ej, przecież on był... No dobra. Dobra. AK-74M znacznie lepszy. W ogóle co znaczą te kreski? Skąd one się tam biorą? Te myślniki. Tam jest ktoś. A my się ukrywamy? I strzelamy? Nie, nie, nie. Ło, z powietrza. Desant taktyczny. Ktoś jeszcze? Czy się zmieniłem na pistolet? I tym. O, nowy poziom. Jak miło. Hopsa, hopsa, hopsa. Nie wiem, ile to będzie trwało, pewnie cały mecz. <laughs> 25% tylko zebrałem.
Strasznie klatkuje. Nie będę... Nic. Już. Cofam. Ale na dłuższą metę już się Battlefield nudzi. I właśnie dochodzę do wniosku dopiero teraz, że Modern Warfare mogłoby być jednak znacznie lepsze. Chociaż jak się jest naprawdę dużym fanem, to można... To powinno się mieć obydwie. Tak jest moje zdanie. Ale nie powinienem się wypowiadać, ponieważ się nie znam. Ktoś mnie zaraz... <laughs> Czuję się, jakbym, nie wiem, jakbym był tak ogłuszony, jak w amnezji grał po prostu z mindfuckiem na głowie. Coś się dzieje, coś się dzieje, nie wiem, strzelam, strzelam, góra, dół, góra, dół, ginę. Mindfuck. Może wrzucę Terrarię niedługo, ale jakoś nie miałem ochoty nagrywać, no. Ej, wyszedłem z formy. Ilu ja tu mam? No 19, tylko jednego zabiłem od tamtego momentu. No, wracamy do gry. We're back in the game. Wow! Na samym początku gry waliłem same heady. Same. I teraz w ogóle nie walę. Muszę chyba zacząć grać tymi pierwotnymi broniami, bo one są w sumie całkiem spoko. I ktoś mnie oślepia latarką. Jak ja nie lubię ludzi, którzy oślepiają latarkami. Nie wiem, z której strony oni strzelają. Nie, nie, nie. To musi być śmieszny materiał. Patrzeć, jak gram na... Z takimi klatkami, ale zabiję go. Zabiłem go, zabiłem go. Tak, tak, tak. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Ja już nie ogarniam, co się dzieje. Rozłożę się tu. Z moim śniadankiem. No. Tylko nie mówcie, że nie mam apteczki. Nie, mam, okej. Swój guzik. Reload, nie mam naboi. Latamy z pistoletem. I 100%. Nie oglądajcie tego na pewno w dużej rozdzielczości, jeżeli powinienem to powiedzieć na początku. Jeżeli zgram to przypadkowo na dużej rozdzielczości, to na pewno tego nie oglądajcie, bo i tak na frapsie mam słabą jakość. W sumie nie wiem, czemu połowa filmów mi się zgrywa na 1000 coś tam rozdzielczości.
Wow. Ach. Dobra, zrobię teraz małe cięcie i sobie. Wiecie co, dosłownie po chwili powracam, ponieważ po pierwsze, znaczy niby fajnie się gra, jest lepiej, ale nie ma tej adrenaliny, że są klatki i nagrywam to dla ludzi i że trzeba się spiąć, żeby nie pomyśleli, że jestem taką ciotą. Tak samo jak się gra przy kolegach trochę. Chociaż nie, przy kolegach można grać jeszcze gorzej niż zazwyczaj. Ej, co tam robi snajper? Czym się przywidziało? Nie wiedziałem, że tam... Od kiedy tam można wejść? Nigdy tam nie byłem. Może wejdziemy. A, kwestia, której nie dokończyłem jakiś dłuższy czas temu. Uwielbiam się rozkładać w metrze albo w dowolnym miejscu. Nie, najbardziej w metrze. Rozkładać się z tym, nie pamiętam już nazwy, ale tym ciężkim karabinem z powiększonym magazynkiem, chwytakiem ręcznym albo podpórką i po prostu strzelać, nie patrząc gdzie, co i jak. Po prostu strzelać na chybił, trafił do przodu i zabijać wszystkich, którzy nam staną na drodze. Lamie. Po prostu stoimy sobie i strzelamy na chama, nie patrzymy i po chwili 10 kili nam się nabija. Po prostu to jest taki absurd, ale taki fajny absurd. Tego to ja zabiłem. Okej, tam są, tam są. Nie wiem, czemu nie mogę iść do przodu. Chcę iść do przodu, ale nie mogę iść do przodu. Nie, z takimi klatkami to ich tam nie podbiję. Muszę gdzieś indziej iść. Bo oni tam się kampią i... Znaczy, normalnie, może gdybym nie miał tych klatek, to bym ich zdjął, ale... <clears throat> Dobra. Sekunda. Ogarniamy się. Głęboki wdech. Ach. Dobra, dobra. Będzie dobrze, od tyłu nas zdejmą. Ale najpierw tego zdejmie. Ach. Nie. Jest taki moment, kiedy przychodzi taka chwila, kiedy rzeczywiście mamy tą moc, mamy tą energię i tak ekspimy, <laughs> zdobywamy punkty, wszystkich miażdżymy. A później następuje taki moment ciszy. I to jest fajne, jak się gra z kolegami, że można wtedy oddać bez szkody właśnie myszkę i pozwolić pograć. No i sądzę, że właśnie w tym momencie przestanę nagrywać.
Jeszcze trochę w M240 się pobawię. Czyli moją ulubioną bronią. Tylko nie na tą planszę. Tak, to był ten chwyt przedni, holograficzny i większy magazynek. I to tak miażdży to wszystko. Po prostu stajemy sobie w jakimś miejscu, na przykład tu, i zaczynamy strzelać naszą serią. Ostatnie życie i już koniec. Tu, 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 tu. Ach, <laughs> dobra, to było najbardziej lamerska śmierć, najbardziej lamerskie zakończenie gry. <laughs> Przepraszam was, że tak lamiłem pod koniec, ale na początku rzeczywiście jestem dumny z mojego wyniku. I tym właśnie chciałem zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie lajkować, subować. Będzie fajnie, ale nie musicie, to wasz wybór. No i do następnych odcinków.